Witam w kolejnej części informacyjnej Centrum Serwisowego TianDe w Kołobrzegu. Dzisiaj, w dzisiejszej części powiemy krótko o szamponach. Ofertę szamponów higieny głowy mamy bardzo szeroką. Praktycznie mamy szampony na siwienie, na łysienie, szampony ochronne, wzmacniające, jak na przykład aloes, jak na przykład szampony z oleju węża, czy też z grzybka reishi. Oczywiście chciałbym tylko e, wspomnieć o takim hicie, e, który jest podstawą praktycznie korporacji TianDe. Jest to szampon z korzenia żeńszenia. Jak widzicie Państwo, tutaj korzeń w szamponie sobie e, cały czas żyje. W każdym szamponie mamy inny korzeń. Praktycznie jest to naturalny szampon z korzenia żeńszenia, który oczyszcza skórę, odmula mieszki włosowe i przede wszystkim usuwa łupież i wstępnie dożywia włosy. Jako aktywator do tego szamponu yy, wzmacniający cebulki, wzmacniający, aktywujący wzrost włosa jest maska, którą stosujemy oczywiście po użyciu szamponu. Jeszcze jeden taki fajny, przyjemny, polecany małym dzieciom szampon jaśminowy, gdzie owoce jaśminu również sobie tutaj żyją, rosną <laughs> i dobrze się mają. Dla ciekawości, gdybyśmy taki korzeń albo gdybyśmy te owoce zalali tradycyjnym szamponem z drogerii, to po kilku dniach robią się czarne i zaczynają gnić. Po więcej informacji, jeśli chodzi o higienę jamy, yy, przepraszam, nie jamy, tylko głowy, zapraszam do nas, do centrum na ulicę Armii Krajowej dwadzieścia C przez dwa, do pasażu handlowym na poziomie minus jeden. Do zobaczenia w następnej części.